Dzień dobry, okno transferowe co prawda jeszcze trwa, ale myślę, że możemy sobie tutaj pozwolić na pewne drobne podsumowanie odnoszące się do zagranicznych transferów do polskiej P K O B P Ekstraklasy. Ktoś kiedyś pięknie powiedział, że nie ma czegoś takiego jak transfer drogi bądź, bądź transfer tani, zawodnik drogi bądź zawodnik tani, tylko piłkarz ma być albo rentowny, albo nierentowny. W każdym razie rzućmy okiem na najciekawsze zagraniczne nazwiska, jakie pojawiły się w tym sezonie w polskiej elicie. Marcos Alvarez w ostatnim sezonie trzynaście goli w drugiej Bundeslidze w V F L Osnabrück. Cracovia zapewniła sobie możliwość ściągnięcia niemieckiego piłkarza o hiszpańskim nawi-, nazwisku już w zimowym oknie transferowym, natomiast dopiero teraz udało się wreszcie tego ofensywnego pomocnika ściągnąć właśnie do Krakowa. Co da Marcos Alvarez zespołowi Michała Probierza? Na pewno świetne stałe fragmenty, fantastycznie ułożona stopa, do tego naprawdę duża przebojowość, duża dynamika wbrew pozorom, bo sam Alvarez, jeśli na niego spojrzycie, wygląda na takiego gościa, o którym tak delikatnie rzecz ujmując moglibyśmy powiedzieć, że ma nisko osadzony środek ciężkości, a przy tym pewnie kilka drobnych kilogramów by się tam znalazło. Natomiast ja osobiście kilka dni temu słyszałem taką opinię z samego obozu Cracovii, że no słuchajcie, gdyby Marcos Alvarez wyglądał jak Robert Lewandowski, <laughs> prawdopodobnie nie trafiłby teraz do Ekstraklasy. I tak to często bywa, że każdy piłkarz trafiający do polskiej ligi z zagranicy musi mieć jakiś drobny feler. Felerem Marcosa Alvareza jest sylwetka, natomiast jeśli chodzi o wartości piłkarskie, jeśli facet jest w stanie strzelić trzynaście goli na zapleczu niemieckiej elity w poprzednim sezonie i potrafi wytrzymać przede wszystkim ten fizyczny futbol z drugiej Bundesligi, to i z Polską powinien sobie poradzić. Z tego samego względu od początku wierzyłem w Mikaela Ishaka, nowego napastnika Lecha Poznań. To nie jest piłkarz wybitnie skuteczny. Sezon siedemnaście osiemnaście w drugiej Bundeslidze był dla niego naprawdę dobry. Wtedy szwedzki napastnik strzelił dwanaście goli, natomiast on nigdy nie był jakimś wybitnym goleadorem. Dość powiedzieć, że w pierwszej Bundeslidze zdobył zaledwie cztery bramki w czterdziestu meczach. Ale dlaczego można wierzyć, że ten eksperyment, że ten piłkarz wypali w zespole Kolejorza? Po pierwsze dlatego, że jeśli zawodnik generalnie regularnie grywał w rozgrywkach drugiej Bundesligi, to ja zawsze wychodzę z założenia, że jeśli ktoś jest przyzwyczajony do obciążeń, które tam obowiązują, to raczej z polską ligą problemów nie powinien mieć. Od drugiej Bundesligi odbijali się zawodnicy, którzy przecież zahaczyli nawet o reprezentację Polski, jak Jakub Kosecki, jak Daniel Łukasik, Artur Sobiech także miewał tam problemy i często od zawodników, którzy tam występują, można usłysz-, usłyszeć, że naprawdę to jest bardzo ciężka liga, nie ma tam miejsca i jeśli na boisku, jeśli mimo wszystko na tym poziomie jesteś w stanie utrzymać się przez ileś tam lat, to jakiś poziom powinieneś zagwarantować. A Mikael Ishak, w przeciwieństwie na przykład do Christiana Gytkjæra, który był taką gwarancją bramek zdobywanych hurtowo, ma to do siebie, że potrafi zagrać jak taka nowoczesna dziewiątka. I to już widać w pierwszych meczach szwedzkiego napastnika, że to jest po prostu napastnik, który jest team playerem. On gra z myślą o drużynie. Wydaje mi się, że przy takim piłkarzu jak Isak rozwinie się nie tylko Isak, ale także piłkarz grający za jego plecami, patrz Dani Ramirez, ale także skrzydłowi. Legia Warszawa w tym oknie transferowym błysnęła raczej transferami polskimi, czyli Kapustką i Borucem, ale oprócz tego na Łazienkowskiej pojawił się naprawdę ciekawy piłkarz, troszkę w cieniu właśnie Kapustki i Boruca, czyli Josip Juranović, dwukrotny reprezentant Chorwacji, dwadzieścia pięć lat, sto trzydzieści sześć meczów w lidze chorwackiej. W ostatnim sezonie w barwach Hajduka, to był sezon rozczarowujący. Zespół Splitu zajął zaledwie piąte miejsce, ale jednak Juranović zdołał rozegrać trzydzieści dwa mecze w podstawowym składzie. Jeśli ktoś grywa regularnie w barwach Hajduka Split, jakiś poziom powinien prezentować. Jeśli ktoś awansuje do reprezentacji Chorwacji, rzecz oczywista. Dlatego wydaje mi się, że jeśli Legia szukała jakiegoś następcy dla kontuzjowanego Marko Weszowicza bądź ewentualnie Michała Karbownika, to trudno chyba było lepiej trafić, tak przynajmniej możemy ocenić w tym momencie. Oczywiście może za chwilkę okazać się, że Josip Juranović nie sprawdzi się w Warszawie, natomiast generalnie C V predestynuje tego piłkarza, żeby najpierw w Ekstraklasie błyszczeć, a później ewentualnie myśleć o kolejnym transferze. W ramach ciekawostki od Damiana Kądziora, który dla mnie jest osobiście najlepszym teraz ekspertem od Ligi Chorwackiej, usłyszałem, że Josip Juranović to jest top trzy wśród prawych obrońców właśnie w tamtejszych rozgrywkach. Ofensywny, dobra wrzutka, gaz. Tak to podsumował już zawodnik Eibar. Myślę, że można z tym piłkarzem wiązać konkretne nadzieje. Damiana Kądziora zapytałem także o innego piłkarza, który niedawno występował w lidze chorwackiej, czyli o Aleksandra Gorgona. Gorgona, ponieważ on sam prosi, żeby tak go nazywać Gorgon, a nie Gorgon, czyli zawodnika, który błyszczał w barwach Rijeki, który z Rijeką zdobył nawet mistrzostwo Chorwacji, przerywając serię dziesięciu mistrzostw Dinama Zagrzeb. I teraz pozwólcie, że rzucę sobie okiem na kartkę. Jeśli facet rozgrywa sto trzydzieści pięć meczów w austriackiej Bundeslidze, strzela tam czterdzieści siedem goli i zalicza naprawdę sporo asyst. Jeśli oprócz tego dokłada sto meczów w chorwackiej lidze, w naprawdę przyzwoitym zespole i strzela trzydzieści trzy gole, oprócz tego mówi po polsku, jest piłkarzem doświadczonym, chce się pokazać także w ojczyźnie rodziców, no to chyba mimo wszystko można oczekiwać, że taki facet się sprawdzi i można zrozumieć ten ruch Pogoni. Gdyby nie cały background dotyczący Aleksandra Gorgona, można byłoby się zastanowić, czy powinno się ściągać takich piłkarzy wiekowych, czy jednak Pogoń chcąca zarabiać jednak na piłkarzach w perspektywie kolejnych transferów nie powinna ściągać zawodników młodszych. Natomiast tutaj wydaje się, że też to C V Aleksandra Gorgona absolutnie uprawnia nas do myślenia, że ten piłkarz sprawdzi się w naszej lidze, aczkolwiek początek na razie ma taki, powiedziałbym, niemrawy. Jeden gol co prawda jest na koncie, ale z samej gry na pewno nie wynika tyle, ile oczekiwałby pewnie sam Gorgon. Najgłośniejsze zagraniczne nie nazwisko, nawet nie imię, ale najgłośniejszy pseudonim, jaki trafił do polskiej ekstraklasy. Tak możemy pół żartem podsumować przyjście Rivaldinho do Cracovii. Mówię Rivaldinho, wiem, że pewnie pojawi się tutaj za chwilkę jakiś purysta językowy, który zwróci mi uwagę, że tak naprawdę to nie jest Rivaldinho, tylko Rivaldinho, ale myślę, że jednak, żeby polscy kibice wszystko dobrze zrozumieli, warto tego piłkarza nazywać właśnie w taki sposób. Rivaldinho początek w barwach Cracovii ma dość blady. Na razie niewiele wynika z jego gry. Na razie troszkę jest ciałem obcym w zespole Michała Probierza, ale być może także zawodnicy Cracovii Potrzebują czasu, żeby dostosować się do napastnika ciut innego typu, o troszkę innej charakterystyce niż Rafa Lopez, który przed momentem odszedł do Legii. Rivaldinho jest piłkarzem, który jednak najlepiej czuje się raczej w obrębie pola karnego, raczej rzadziej schodzi do rozegrania, chyba że coś się nagle zmieni i to szczerze mówiąc to C V też nie jest jakoś wybitnie optymistyczne. Co prawda ostatnio w karierze Brazylijczyka nastąpił pewien przełom, kiedy strzelił jedenaście goli w ostatnim sezonie Ligi Rum- Rumuńskiej i odbił się w tym Viitorulu Konstanca, no ale wcześniej jednak nie podbił na przykład Ligi Bułgarskiej, gdzie występował no właśnie między innymi z piłkarzem Cracovii, czyli Dawidem Jabłońskim. Natomiast nie ma sensu tego piłkarza jakoś skreślać, no bo Liga Rumuńska chyba można powiedzieć, że jest to poziom porównywalny, porównywalny do polskiej ekstraklasy. Jeśli tam Rivaldinho dał radę, to może da radę tutaj, ale powiem Wam tak w ramach ciekawostki, że rozmawiałem z kilkoma osobami, które dobrze znają Rivaldinho, które także partycypowały w tym transferze i one zwracają uwagę, że to jest facet, który naprawdę nie za bardzo lubi opowiadać o swoim ojcu o tyle, że nie do końca odpowiada mu taka łatka. To znaczy gdziekolwiek Rivaldinho przychodzi, każdy pyta zawsze o tatę. Rzecz naturalna, ale on po prostu chce pisać swoją historię. Co ciekawe, co może pomóc w aklimatyzacji Rivaldinho, facet zna kilka języków, jest poliglotą, naprawdę doskonale porozumiewa się w języku angielskim, jak na Brazylijczyka. To generalnie nie jest taka nacja, która szczególnie przykłada się do nauki języków, ale to wynika z tego, że sam Rivaldo, sam ojciec Rivaldinho wychował się w skrajnej biedzie, tam brakowało praktycznie wszystkiego i postawił sobie za punkt honoru, żeby odpowiednio wychować swoje dzieci, żeby zapewnić im edukację na wysokim poziomie. No i dzisiaj efekty widzimy. Jeśli Rivaldinho nie poradzi sobie w piłce, to poradzi sobie pewnie gdzieś poza boiskiem, ale podkreślam, nie ma sensu faceta skreślać. Pamiętam, jak kilka lat temu pojechałem do Bydgoszczy na spotkanie między innymi z Radosławem Osuchem, który wtedy był właścicielem Zawiszy, ale także na wywiady z nowymi zawodnikami właśnie, którzy trafili do tego klubu. I wśród tych piłkarzy, którzy pokazali się z naprawdę pozytywnej strony, byli brazylijski skrzydłowy Luis Carlos, a także środkowy obrońca André Micael. Wtedy, wykorzystując także pewien kryzys w portugalskiej piłce, a także fakt, że te mniejsze kluby nie do końca płaciły nawet tak jak kluby występujące w polskiej ekstraklasie, wydawać by się mogło, że może powstać taka moda. Sprawdzi się jeden Portugalczyk, bierzemy drugiego, trzeciego, czwartego i tak dalej. Później te kolejne przykłady już nie były tak wybijające się, powiedzmy, typu Alvarinho, pamiętacie tych wszystkich zawodników. Natomiast Pogoń Szczecin w pewien sposób jakiś szlak tutaj przetarła, ściągając z rezerw F C Porto Tomasza Podstawskiego, który początek w Ekstraklasie miał naprawdę doskonały, później troszkę utonął w tej szarzyźnie, no ale wydaje się, że w dalszym ciągu ma sporą perspektywę rozwoju i teraz Pogoń znów wykorzystała ten kierunek, ściągając zawodnika, o którym wiemy niewiele, ale który ma naprawdę fajne C V, to znaczy dwadzieścia trzy lata, Luis Mata, M A T A, czyli Mata, były kapitan młodzieżówki Porto, pięćdziesiąt dwa mecze w reprezentacjach juniorskich Portugalii, ponad dziesięć lat spędził w Porto, natomiast miał bardzo duży problem z przeskokiem do futbolu na tym najwyższym poziomie, który tak naprawdę do teraz nie nastąpił. Luis Mata dotychczas występował między innymi w trzecioligowej Cartagenie, w Hiszpanii, gdzieś tam obijał się o ten portugalski futbol, natomiast była, były to generalnie peryferia wielkiej piłki. W wieku dwudziestu trzech lat trafia do polskiej ekstraklasy i ma taką świadomość, że jeśli nie sprawdzi się tutaj kompletnie, no to może być już naprawdę problem, żeby trafić do sensownego miejsca i zarabiać jakieś godne pieniądze. Dla takich piłkarzy młodych, rozwojowych, mimo wszystko, jeśli facet rozegrał tyle meczów w reprezentacjach juniorskich Portugalii, to jakieś umiejętności muszą być. Być może Feller znajdziemy gdzie indziej, troszkę głębiej, rozmawiając z tym piłkarzem, czy, czy już na podstawie rozmów z ludźmi z Pogoni, którzy dopiero będą go teraz poznawać. Natomiast wydaje mi się, że to jest takie nazwisko, przy którym warto się zatrzymać. Zobaczymy. Być może okaże się, że facet, który grywał w rezerwach wielkiego klubu, sprawdzi się w polskiej ekstraklasie. Tak swoją drogą przypomina mi się od razu kazus rezerw Benfiki, przez które przewinęli się tacy piłkarze jak Luka Jovic, jak João Cancelo, jak Bernardo Silva, Paweł Dawidowicz i tak dalej, i tak dalej. Wielu było takich zawodników, którzy mieli problem z przeskokiem do dorosłej piłki w Portugalii, później wyemigrowali gdzie indziej i dali radę. Zobaczymy, jak będzie z Matą. Nie jestem fanem hurtowego sprowadzania piłkarzy ze Słowacji, z Czech, takiego na zasadzie tam są tańsi, bierzemy, pewnie będą ciut lepsi niż nasi zawodnicy, ale jeśli Lech Poznań ściąga takiego zawodnika jak dwudziestosiedmioletni Jan Sikora, dziesięć meczów w reprezentacji Czech, co prawda ostatni występ przypada na rok dwa tysiące osiemnasty, no ale to jednak też nie było jakoś szczególnie dawno temu. sto trzydzieści meczów w lidze czeskiej, tam dwadzieścia goli, dziewiętnaście asyst według Transfermarkt. Ostatni sezon dwadzieścia dziewięć meczów, dziewięć goli, sześć asyst w barwach Jablonca. I oprócz tego całkiem nie najgorsze liczby w Slavii Praga, która kiedyś płaciła za takiego zawodnika milion euro, no to nie musi być tak naprawdę zły ruch. A jako że Lech powinien teraz szukać następcy Kamila Jóźwiaka, to i pewnie ma takie przekonanie, że Michał Skóraś jeszcze raczej nie będzie gotowy na ten poziom od razu, od pierwszego dnia. Zobaczymy, jak później się rozwinie. To wydaje mi się, że ten ruch jest całkiem sensowny i że akurat takie transfery jak najbardziej można zrozumieć. Mało kto w polskiej lidze ma takie nazwy w C V jak Yaw Yeboah, czyli nowy skrzydłowy Wisły Kraków. W tym C V znajdziemy Manchester City między innymi, także Lille, także występy w Eredivisie, tam dwadzieścia sześć meczów, natomiast w żadnym z tych klubów oczywiście skrzydłowy się nie wybił. Jakim piłkarzem jest Yaw Yeboah? Myślę, że ci, którzy oglądali ostatni mecz Białej Gwiazdy, szybko mogli się przekonać, że naprawdę facet może wnieść sporo wiatru, a przy tym chyba troszkę jednak więcej myślenia na boisku i takiej kultury piłkarskiej niż ci inni skrzydłowi, troszkę może go przypominający, jak na przykład Emanuel Sarki. Pytałem kolegów zajmujących się niższymi ligami hiszpańskimi właśnie o tego zawodnika, który grywał ostatnio w rezerwach Celty, gdzie na poziomie Segunda B strzelił pięć goli, a zazwyczaj tak to bywa, że piłkarze grający na poziomie Segunda B, czyli tej trzeciej klasie rozgrywkowej, później sprawdzają się w polskiej ekstraklasie. On mi powiedział, że naprawdę Yeboah robi wrażenie, jest szybki, jest przebojowy, potrafi strzelić, jest taki zrywny, bardzo mobilny, natomiast nie zawsze myśli na boisku, czasami brakuje takiej umiejętności, jak to mawiają Hiszpanie, wniesienia pauzy do gry, przytrzymania piłki, pomyślenia i wtedy ewentualnie pchnięcia akcji do przodu. No ale zobaczymy, jak to będzie właśnie z tym piłkarzem Wisły. I już taka szybciutka ciekawostka o Yeboahu. Już teraz mówimy po tych dwóch pierwszych kolejkach P K O B P Ekstraklasy, że jest to drugi najszybszy piłkarz w naszej lidze. Co ciekawe, mnie to zaskoczyło osobiście. No, kogo byście typowali na pierwsze miejsce?
Bartosz Kapustka. Jakiś czas temu uciąłem sobie na Twitterze pogawędkę z właścicielem Rakowa Częstochowa, panem Michałem Świerczewskim, a propos hiszpańskich piłkarzy trafiających do Polski, bo zasugerowałem, że zazwyczaj jeśli do Polski trafiają zawodnicy z Półwyspu Iberyjskiego i oni mają się sprawdzić, to są to gracze, którzy do tej pory występowali stosunkowo nisko i postrzegają Polskę jako taką trampolinę, żeby wybić się na przykład do Turcji, jak Jorge Felix, czy do jakiejś innej ligi. Natomiast zwykle bywało tak, że jeśli trafiał do nas jakiś zawodnik z Primera División, to okazywało się, że czegoś mu brakuje. I takich piłkarzy moglibyśmy znaleźć sporo, czy to Arruabarrena, legendarna postać, czy Iñaki Descarga, czy Sisi z Lecha Poznań, czy Perez z Wisły Kraków, czy ostatnio nawet Czuka, który w barwach Białej Gwiazdy rozczarowuje. Ale pan Michał Świerczewski stwierdził, że on zamierza powiedzieć sprawdzam i uznał, że ja jestem, nie do końca wiedzieć czemu, ale ojcem chrzestnym tego nowego transferu. A bohaterem tego transferu jest naprawdę postać bardzo ciekawa, przy której warto zwrócić uwagę na liczby. Ivi Lopez, piłkarz, którego mecze komentowałem w Primera w barwach Levante. Pamiętam go też z rezerw Sewilli, które występowały na poziomie Segunda División i tam otóż Ivi w sezonie szesnaście siedemnaście strzelił czternaście goli i siedem asyst na poziomie Segunda División, a nie Segunda B, czyli nie na tej półce, z której zazwyczaj wybijają się później przyszłe gwiazdy Ekstraklasy. Oprócz tego facet potrafił rozegrać czterdzieści jeden meczów w jednym sezonie Primera w barwach Levante, dwadzieścia meczów, cztery gole, trzy asysty w barwach Levante. Tam jest troszkę trudniej mimo wszystko o jakieś wybitne liczby. Nie do końca wiem, na jakiej pozycji jeszcze widzi Marek Papszun, czyli trener dość elastyczny taktycznie, preferujący niekonwencjonalne taktyczne rozwiązania jak na polską Ekstraklasę, na jakiej pozycji on widzi Iwiego. Czy na wahadle, czy raczej w roli ofensywnego pomocnika w stylu Miłosza Szczepańskiego, który ma zagrać za napastnikiem. W każdym razie Ivi jest piłkarzem wszechstronnym, jest wybieganym, silnym, elastycznym, może zagrać na kilku pozycjach, a przy tym naprawdę inteligentnym, super strzał z dystansu. Teoretycznie wszystko się zgadza, bo Ivi ma naprawdę imponujące C V. Nawet nie czuję, jak rymuje. A jako że Raków Częstochowa chce być klubem kreatywnym, jeśli chodzi o podejm-, podejmowanie różnych strategicznych decyzji, to kto wie, być może okaże się także takim trendsetterem w wykorzystywaniu piłkarzy nie do końca sprawdzonych w Primera División, ale takich, którzy, no właśnie, w wieku dwudziestu sześciu lat chcą się jeszcze odbić i trafić do silniejszej ligi. Miejmy nadzieję, że Iwiemu wypali. I to by było tyle. To nie jest ranking, od razu mówię, nie wybierałem tutaj niczego w takiej kolejności od najgorszego do najlepszego, od najlepiej rokującego do najgorzej rokującego. Absolutnie losowo. Wypisałem sobie po prostu kilka takich nazwisk, na które warto zwrócić uwagę i kilka takich nazwisk, przy których takie odnoszę wrażenie, czy to dyrektorzy sportowi, czy przede wszystkim trenerzy, będą mieli poczucie bardzo dużego rozczarowania, jeśli którykolwiek z tych zawodników nie wypali. Każdy naprawdę ma papiery na grę, a jaki mają feler, jeśli wiecie, piszcie w komentarzach. Być może będziemy mądrzejsi za pół roku, za rok. Dziękuję i do następnego razu.